Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku no nagrywam na starym komputerze, więc może być słaba jakość dźwięku, bo tutaj mam taki wbudowany mikrofon i no, no, no wiadomo, no. Na potrzeby tego odcinka spe- specjalnie mm, z, z, zainstalowałem Windowsa siedem, a dzisiejszy odcinek, tak jak macie na miniaturze, jest o tym, że będę używał Gadu-Gadu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No co prawda za bardzo sobie nie popiszę, bo nie mam znajomych, no wiecie, kto teraz używa Gadu-Gadu, ale jak chcecie, to zapraszam was na moje Gadu-Gadu, numer G G macie na mojej stronie, na którą was też serdecznie zapraszam, a jest to e, strona w w w kropka gruzdows x d kropka p r v kropka p l. Macie link na kanale i na banerze jest adres strony. A więc uruchommy instalator Gadu-Gadu. Uruchom. Tutaj mam Gadu-Gadu w wersji ósmej. Takie na X P ku w sumie było. Tak. Teraz ja chyba zrobię cięcie. No spoko, więc ja już wróciłem, zainstalowałem sobie Gadu-Gadu. Tutaj macie nowe Gadu-Gadu, więc uruchommy je. Yy, I się zalogujmy. A ja już się tutaj zaloguję. A znowu zrobię cięcie, bo wiadomo. A więc yy, zaraz wracam. Dobra kochani, a więc ja już wróciłem i tutaj już wpisałem mój numer G G. No i w sumie przy, przy okazji tutaj nie dość, że macie go jeszcze na mojej stronie, yy, na tym banerze wbijajcie na Gadu-Gadu. Nie wiem, może ktoś widział. No i tutaj jeszcze macie mój numer, dam chwilkę, zapauzujcie sobie, albo dam też chwilkę, żeby zapisać sobie numer. A ja już się zaloguję. Dobra, to już chyba mogę. Oczekiwanie na odpowiedź serwera. Nowy użytkownik. X D, bla bla bla. Data urodzenia. Dobra, tam ja za... już nie przyczepiajcie się, no. Pokaż moje dane wszystkim, nie pokazuj moich danych. X D, nie pokazuj moich danych, bo to... Dobra, nie wyrażam zgody, bo nie chce mi się. Dobra, Warszawa, okej, może być, zakończ. Jezu, dobra, już niech ci będzie. Czekajcie. Dobra. Zakończ.
A, i od razu, od razu reklama. Zamknij. Okej, dobra, mamy już Gruzdows X D. Tutaj jeszcze też macie mój numer, no, G G. Co? Czemu się opis ustawił? Mam nowy gadu gadu. To jest mój opis? Dajcie mi znać, czy mam taki opis. Dajcie mi znać na, na w komentarzach na YouTube. Dobra. A ja już yy, tak naprawdę, jakby ktoś się zastanawiał, tutaj mam Amigo, coś takiego jest. No i tutaj jakieś, nie wiem, <laughs> spamy do mnie wypisywały. No i macie tutaj gadu gadu, kontakty, radio, gry. Gry? Czekajcie, gry są na gadu gadu? Ciekawe, już kliknę. Też przeglądarka nam się otworzyła. Przeniosło nas na jakąś stronę, pewnie hostingową tych gier, co tam były, ale one już widzę nie działają. Ale gadu gadu nadal działa, widzę chyba. Jak ktoś ma, to niech doda mnie do znajomych. Jak chce, to tutaj ma mój numer G G. I ten, to wtedy, to tak, to, to wtedy mo-, może, no. A więc yy, gry nie działają, zobaczmy radio, co to jest w ogóle. Pewnie, o, OpenFM coś tam się uruchomiło. Ale, ale coś chyba nie działa. Aha, to się zamknęło, mam rozumieć. Dobra. Kontakty, to ja no chyba nie będę, no nie ma, dobra. No i tutaj macie takie menu. A więc druga część będzie, jak ktoś mnie doda. <laughs> X D, jak to brzmi. Dobra. A więc e, Gruzdows X D, e, to jest moje gadu gadu, a numer G G to jest siedem sześć pięć sto osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa. Tutaj widzę, że jeszcze, dobra, zakończ. No. A więc to by było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem tam na dole. Już się z wami żegnam. Cześć.